Detailingowy dziadzia, czas zakończyć test trwałości Aquy 9H. Dlaczego? Z tego względu, że auto praktycznie, kurczę, robi bardzo malutko kilometrów. Jeżeli chodzi o powłokę, przez ten okres, który był jeżdżony, na początku filmu widziałeś, jaki dystans, ile czasu, no niewiele, jak na tą powłokę niewiele, ale jeżeli chodzi o samą powłokę, do tej pory pierwszy raz widziała odtykanie, czyli dekontaminację pełną. Tak naprawdę w sumie to <laughs> nie potrzebowała tego, bo zachowywała się świetnie, ale szkoda, że za szybko wypłukałem kwaśne APC od Aquy, z tego względu, że chciałem Ci pokazać, na ile te APC jest agresywne, bo zostawały takie wżery. To tak wygląda wcięcia, jakby podgryzło powłokę. Nic bardziej mylnego. I powtórzę się po raz kolejny, najlepiej tą Aquę wymyć czystą IPą. Wskakujesz z IPą i masz takie hydro. Obłęd. A przedtem niestety woda stała, taflowała. Masz wrażenie wtedy, kurczę, usunąłem powłokę. No właśnie. Aqua kwaśna pod tym względem niestety jest kiepska, bo ona rzeczywiście jest ostra i wypłukanie jej wbrew pozorom nie jest łatwe. Nie jest łatwe. Ale zawodnik jest konkretny. No zobacz, po tym czasie Hydro, no tutaj nic dodać, nic ująć. Tak naprawdę na tym aucie moim zdaniem chyba najlepsza powłoka. Chyba tak. No niestety tylne drzwi i tutaj zbyt dużego uderzenia spod kół nie ma, ale patrząc na aplikację, a jakość, no to się jakoś tak równoważy, bo niestety w aplikacji ona nie jest przyjemna, ale odwdzięcza się właśnie jakością zabezpieczenia. I tu cały czas widać, że ona siedzi i tak naprawdę to ja myślę, że <laughs> ona tu jeszcze posiedzi bardzo długo, bardzo długo. No dobra, z mojej strony to wszystko. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Ej, Dziadzia, nie wyluzowałeś się za bardzo?
Nie wiem.
Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie, dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie, dziadzia gra, dziadzia ma. Dziadzia.